Розгорівся на землі прагнення Бога, збулося на хресті Його проміння.
1 października na zaproszenie księży Pallotynów do parafii pod wezwaniem świętej Teresy od Dzieciątka Jezus we Lwowie Brzuchowicach licznie przybyli wierni i księża z parafii lwowskich na święto odpustowe. Uroczystości te wyprzedzali rekolekcje, które dla miejscowych wiernych przeprowadził ksiądz Paweł Ferko, karmelit z Berdyczowa. To już po raz piąty w tej świątyni na cześć jego patronki podczas mszy świętej odpustowej przeprowadzono obrzęd poświęcenia róż. Po wspólnej Eucharystii księża, zakonnice oraz parafianie uczcili relikwie świętej Tereski od Dzieciątka Jezus. Przypomnę też, że w tej parafii trwa budowa kościoła, pod który ziemię konsekrowano 21 czerwca 2016 roku. Budowę kościoła tu rozpoczęto trochę wcześniej, 15 marca tego samego roku.
Swoich regionów, z których pochodzicie. Także
Wspomnienie twórczości poetyckiej świętego Jana Pawła II we Lwowie. Dzieła literackie Karola Wojtyły, kontekst i nawiązania. To tytuł Ogólnoukraińskiej Konferencji Nauczycieli Języka Polskiego, która odbyła się w domu pielgrzyma błogosławionego Jakuba Strepy w Brzuchowicach, która została zorganizowana w dniach 7-10 października wspólnie ze Zjednoczeniem Nauczycieli Polskich na Ukrainie. Moderatorem tego spotkania była doktor teologii pani Luba Derdziak, wykładowca w Instytucie Teologicznym świętego Józefa Bilczewskiego we Lwowie. Arcybiskup Mieczysław Mokrzycki podzielił się swoim świadectwem o wspólnym przebywaniu i pracy ze świętym Janem Pawłem II, którego był sekretarzem.
Uważamy, że dalej święty Jan Paweł II jest obecny wśród nas, jest nadal żywy, bo ciągle myślimy o nim. Pragniemy, aby być człowiekiem dobrym, tak jak był nim nasz Ojciec Święty. I chcemy zarazem wyrazić dziękczynienie Panu Bogu, że jest możliwe być człowiekiem dobrym i pięknym, mając za przykład świętego Jana Pawła II.
Wszyscy byliśmy zauroczeni, <clears throat> zachwyceni postacią, osobą świętego Jana Pawła II. Często pytaliśmy się, skąd bierze tyle sił, skąd u niego jest ten szczególny charyzmat. Pan Bóg obdarzył go już przy poczęciu, można powiedzieć, wielkimi darami, wielkimi talentami.
W sobotę 9 października we Lwowie obchodzono 25. rocznicę założenia parafii pod wezwaniem Bożego Miłosierdzia. Uroczystą mszę świętą poprowadził ksiądz arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, który w swoim kazaniu przypomniał historię powstania tej parafii i jej pierwszego proboszcza księdza Wiktora Palczyńskiego. Arcybiskup podkreślił również potrzebę dbania o swojej indywidualnej łączności z Chrystusem, a także o trosce o parafię, która wyraża się w budowaniu żywej wspólnoty. Podczas tej uroczystości arcybiskup Mieczysław Mokrzycki poświęcił nowe witraże w Kościele Bożego Miłosierdzia. Po mszy świętej uroczystość kontynuowano przez muzykę i tańce młodzieży. Na terenie parafii Bożego Miłosierdzia odbył się festiwal młodzieżowy, w ramach którego przeszła loteria i licytacja prac studentów pracowni terapii zajęciowej Kwiat Anielski.
Wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Ty spełnionych wód. Proboszcza księdza Rafała i wszystkich
Uroczyście zostanie przyjęta do grona Caritasu, Caritas Archidiecezji Lwowskiej, i czego dokona ksiądz dyrektor Wiesław Dorosz.
Всі ми потрібні, всі ми важливі, без кожного Україна неможлива, я і ти, батьки і діти, спільно щасливо будемо жити.
Приїхали.
12 października 2021 roku we Lwowie w Instytucie Epidemiologii i Higieny przy Lwowskim Uniwersytecie Medycznym odbyła się premiera filmu dokumentalnego Ksiądz Henrych Mosing – Misja. Film ten został zrealizowany przez katolicką telewizję EWTN Ukraina pod patronatem metropolity lwowskiego arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego i opowiada on o życiu słynnego epidemiologa i księdza podziemia lwowskiego Henryka Mosinga.
księdza Pawła. W prezentacji wzięli udział arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, emerytowany biskup diecezji charkowsko-zaporowskiej Marian Buczek, a także klerycy Lwowskiego Seminarium Duchownego. Niektórzy z nich, nawiasem mówiąc, byli zaangażowani w stworzenie tego filmu. W pokazie historii o księdzu Mosingu wzięli również udział pracownicy Uniwersytetu Medycznego Lwowskiego oraz publiczność zainteresowana życiem ojca Mosinga. Przypomnę, że do końca swoich dni Henryk Mosing służył Bogu w ludziach. Podczas prześladowań chrześcijan przez władze radzieckie on jako lekarz uzdrawiał, ale też jak kapłan słuchał, udzielał sakramentów, pouczał swoich uczniów. Wielu z nich zabierał prosto z ulicy. Spotkanie z księdzem doktorem zmieniło życie wielu chłopców, którzy z czasem zostali księżmi lub naukowcami.
Pozostaję w duchowej jedności z księdzem arcybiskupem oraz wszystkimi, którzy gromadzą się wokół trumny świętej pamięci księdza profesora Henryka Mosinga. Wspólnie powierzamy miłosiernemu Bogu jego duszę, sprawiedliwego człowieka, gorliwego pasterza, wytrwałego misjonarza oddanego bez reszty Chrystusowi i ludziom. Jan Paweł II pisze: dane mi było poznać go jeszcze w latach 60., kiedy jako wybitny uczony kierownik Instytutu Epidemiologii we Lwowie przyjechał na krótko do Polski. Dzielił się swym głębokim pragnieniem służenia ludziom nie tylko jako lekarz, ale również jako kapłan.
13 października 2021 roku w Lwowie odbyło się uroczyste zakończenie nabożeństw fatimskich. W czasach przedkwarantannych nabożeństwo to, które od ponad 10 lat odbyło się w duszpasterstwie ojców dominikanów Lwowa, każdego 13 dnia od maja do października jednoczyło wiernych całego miasta. Szczególnie w ostatnich latach, kiedy Ukraina potrzebuje modlitwy o pokój i jedność. Katolicy obu obrządków przychodzą wspólnie odmawiać różaniec i prosić Matkę Bożą o wstawiennictwo i niezbędne łaski dla naszej ojczyzny. Tegoroczne nabożeństwa fatimskie zakończyły się krótką procesją z figurą Matki Boskiej Fatimskiej do schodów kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, modlitwą różańcową i aktem poświęcenia Ukrainy niepokalanemu sercu Maryi na placu przed kościołem. Na zakończenie tego nabożeństwa metropolita lwowski Mieczysław Mokrzycki skierował do Matki Boskiej szczególną prośbę, aby rzymokatolikom Lwowa zwrócono kościół i budynki dawnego rzymskokatolickiego seminarium, które są częściami tego samego zespołu architektonicznego.
Коли я побачив його, Впав йому до ніг, як мертвий, а він поклав правицю свою на мене, кажучи до мене: «Не бійся».
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
І благословен твій плід Ісус. О свята Маріє, Матінко Божа, молись за нас, грішних дітей своїх.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Dzień skupienia duchowieństwa dekanatu lwowskiego. 26 października w parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Malechowie proboszcz parafii ksiądz Oleg Salamon gościł księży dekanatu lwowskiego, którzy zebrali się na Dzień Wspólnoty i Odnowy Duchowej. Na początku tego dnia księża modlili się podczas adoracji Najświętszego Sakramentu. Po odprowadzeniu wspólnej liturgii godzin, cichej modlitwy i sakramencie pokuty odbyła się wspólna Eucharystia, której przewodniczył ksiądz Oleg Salamon, proboszcz parafii, goszczący uczestników Dnia Skupienia. Ojciec duchowny dekanatu lwowskiego, ojciec Paweł Oduj, wygłosił konferencję na temat cechy lidera przewodnika duchownego, analizując myśli Henri Nouwena, który służył we wspólnocie L'Arche. Na zakończenie podczas wspólnych dyskusji poruszono kwestie głównych wydarzeń dekanatu w listopadzie, a także planowania wspólnych inicjatyw duszpasterskich. Zakończyła Dzień Wspólnoty Lwowskiego Duchowieństwa smaczna i radosna agapa.
Natomiast takie konkretne ogłoszenie dotyczące Świętego Mikołaja.
І промовив цар до пророка Натана.
23 października młodzież z parafii dekanatu lwowskiego spotkała się w parafii świętego Jana Pawła II, gdzie w ciągu dnia wspólnie modlili się, rozmawiali, słuchali Słowa Bożego. Tematem przewodnim tego spotkania było Kim jesteś, Panie, i kim ja jestem. O poznaniu samego siebie, znaczeniu własnego imienia i rozpoznaniu swojego powołania mówił do młodzieży kapucyn brat Sergiusz Woroniuk podczas swojej konferencji. Przywołując biblijną historię Dawida, zwrócił uwagę, że możemy rozpoznać nasze powołanie tylko przez słuchanie Boga. Czas modlitwy zakończył się wspólną mszą świętą, na której młodzi ludzie usłyszeli o Bogu Ojcu, który ma pełnię życia i miłości, który uzdrawia ludzi. Jego słowo i cierpliwość są silniejsze od każdej ludzkiej słabości. Na zakończenie młodzi ludzie wspólnie przyzywali wstawiennictwo świętego Jana Pawła II i uczcili jego relikwie. Spotkanie to rozpoczęło cykl tegorocznych dekanalnych Dni Młodzieży, które w Lwowie stały się już dobrą tradycją.
18 października do Lwowa przybył najwyższy rycerz Kolumba Karl Albert Anderson. Wraz z arcybiskupem Mieczysławem Mokrzyckim odwiedził on Bazylikę Metropolitalną i modlił się przed obrazem Najświętszej Maryi Panny oraz odwiedził kaplicę Matki Bożej Częstochowskiej, w której są przechowywane relikwie świętego Jana Pawła II. Następnie delegacja rycerzy Kolumba zebrała się w kaplicy seminaryjnej w pobliżu kurii metropolitalnej, która znajduje się na ulicy Wynniczenki 30, aby uroczyście poświęcić tablicę pamiątkową upamiętniającą wydarzenia z 2012 roku, kiedy to w tym miejscu arcybiskup Kościoła grecko-katolickiego Światosław Szewczuk i metropolita lwowski ksiądz arcybiskup Mieczysław Mokrzycki zostali mianowani pierwszymi rycerzami Kolumba w Ukrainie.
Well, my purpose is to be with my brother Knights of Columbus, to see them and all the good work that they're doing here in the country. And of course, this was the reason why we have the Knights of Columbus in Ukraine, to serve the church and to build up the community and the nation.
Moim celem wizyty jest to, żeby przyjechać, zobaczyć, co robią rycerze Kolumba, jak posługują w kościele i żeby też ich pochwalić za wszystkie dobre rzeczy, które robią dla kościoła, bo taki też był cel dla powstania rycerzy Kolumba w Ukrainie, żeby byli aktywni mężczyźni w kościele tu w Ukrainie.
Gdzie byliście w pierwszym dniu i jakie wrażenia właśnie, co doświadczyliście tutaj?
What places did you visit in Ukraine on the first day? What was your experience so far?
Well, we came in late at night, so my first experience was driving very fast on the highway. But now we've had a wonderful time in the city here, visiting the cathedrals and so many of the places in the old city.
Moje pierwsze doświadczenie było takie, że przyjechaliśmy późnym wieczorem, więc moje pierwsze doświadczenie to jest szybka jazda po autostradzie. Natomiast dzisiaj mieliśmy cały dzień, gdzie mogliśmy zobaczyć kilka ważnych miejsc właśnie we Lwowie, w Stare Miasto i odwiedzić kilka istotnych miejsc, także tu być w kościele.
Jakie szczególnie jeszcze będą wydarzenia? Wiem, że w Kijowie będą też spotkania, może jakie oczekiwania może od wspólnot już istnieją kilka lat?
Yeah, so what's your expectation towards the Knights of Columbus here in Ukraine? We know that there's a number of councils throughout the country. What would be the mission that you would want to give to the Knights here in Ukraine?
The mission here in Ukraine is the same as it is in every country in which the Knights of Columbus is active, to be a witness of charity and unity, to help build up the bond of charity within the community and within the church, and to be a witness of unity that we all are part of the Lord's family.
A misja Rycerzy Kolumba w Ukrainie jest taka sama jak misja Rycerzy Kolumba w każdym miejscu na świecie. Cel jest taki, żeby budować wspólnotę w oparciu o zasady miłosierdzia i jedności, żeby być takim znakiem właśnie miłosierdzia ludzi potrzebujących i znakiem jedności we wspólnocie, w lokalnej społeczności i także w Kościele.
Wczoraj zaczęliśmy w sumie synod, drogę synodalną. Może szczególną rolę jaką odgrywają właśnie wspólnota Rycerzy Kolumba, może jakieś zadania zostały powierzone przez papieża.
Yesterday we started the synod, the synod way, and do you see a mission that the Knights can play in this process in the communities where they are active?
The Knights of Columbus should be leaders of laymen taking their responsibility within the church, their responsibility within the family, their responsibility within society, and to lead the way in terms of charity and to be a source of unity both in the family, in the parish, and in the neighborhood.
Rycerze Kolumba powinni zająć przywódczą rolę jako świeccy, przywódczą rolę w życiu Kościoła, w życiu rodziny, w życiu lokalnej społeczności i żeby brali właśnie odpowiedzialność za życie w Kościele, życie w lokalnej społeczności, życie w swoich rodzinach.
Czcigodni księża biskupi, w imieniu swoim, księży saletynów posługujących tutaj.
8 października do kościoła świętego Mikołaja w Lanowicach licznie przybyli wierni i duchowieństwo różnych parafii rzymskokatolickich z dekanatu samborskiego i okolic. Uroczystości rozpoczęły się o godzinie 18 powitaniem arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego i uroczystym otwarciem drzwi kościoła. Proboszcz parafii, ksiądz Tomasz Krzemiński, przywitał zacnych gości, którzy przybyli, aby wspólnie rozdzielić radość z uroczystego poświęcenia świątyni w Lanowicach. Opowiedział on krótką historię powstania parafii i wyraził wdzięczność jego eminencji arcybiskupowi Mieczysławowi Mokrzyckiemu za opiekę nad odnowieniem parafii rzymskokatolickiej w Lanowicach.
Ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. I jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Ty darzysz łaską siedem krat, pomoc prawicy Ojca masz, przez Ojca obiecany nam, mową wzbogacasz język nasz.
Kochani parafianie, gromadzimy się dzisiaj, w tą niedzielę, tutaj w naszej katedrze, naszej archidiecezji, aby rozpocząć drogę synodalną.
W swoich środowiskach. Ciebie prosimy.
Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
I znają Jego głos, on wzywasz nas rodzinę swą.
9 тисяч більше.
Я би середню став.
Нас знімають.
Ні.
Ваша Екселенція, В цьому році, як знаємо, Caritas Spes святкує 25 років, і це такий малий ювілей, за який ми дякували Богові 25 вересня. Архієпископ не міг взяти участь у цій урочистості, але ми приїхали тут на запрошення директора Caritas Львів.
Synu Boży, котрий, народившись з Марії Діви, став нашим братом, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Aspettiamo a Leopoli, a parrocchia Giovanni Paolo.